Bagi nie widzi szans na awans do finału TzG. Wszystko z jednego powodu. Już niebawem widzowie i uczestnicy Tańca z Gwiazdami dowiedzą się, której z par uda się awansować do wielkiego finału. Chociaż teoretycznie każdy z duetów ma równe szanse, Mikołaj Bagi Bagiński bez optymizmu mówi o swoim niedzielnym występie. Wszystko z jednego powodu. Zbliża się rozstrzygnięcie Tańca z Gwiazdami. Trwająca właśnie edycja Tańca z Gwiazdami wchodzi powoli w decydującą fazę. W ćwierćfinale programu z wyścigu o kryształową kulę odpadła Barbara Bursztynowicz, tańcząca w parze z Michałem Kasinem. Tydzień wcześniej doszło do jeszcze większej niespodzianki i decyzją widzów z rywalizacji wyeliminowana została Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Już niebawem okaże się, kto tym razem awansuje do wielkiego finału i będzie miał okazję na dobre zapisać się w historii polskiej edycji Dancing with the Stars. Tym sposobem wśród par, które wyjdą w niedzielę na parkiet, zobaczymy Maurycego Popiela i Sarę Janicką, Wiktorię Gorodecką i Kamila Kuroczko, Mikołaja Bagi-Bagińskiego i Magdalenę Tarnowską, Katarzynę Zillmann i Janię Lesar oraz Tomasza Karolaka i Izabelę Skierską. Na temat swoich szans wypowiedział się ostatnio jeden z pozostałych w stawce uczestników. Bagi, którego można oglądać w towarzystwie Magdy Tarnowskiej, przyznał, że nie jest fanem pomysłu wprowadzonego przez twórców. Nowe zasady w półfinale Tańca z Gwiazdami. Okazuje się bowiem, że w półfinale nastąpiła nieoczekiwana zmiana reguł. Zwycięska para zostanie wyłoniona w dogrywce, która przebiegnie w trybie turniejowym, a wybierze ją wyłącznie jury. Tak szczerze, co to ma być? Co to ma być za zmiana reguł w ogóle? My się przygotowujemy, mamy po dwa tańce w tygodniu i nagle dostaję informację, że będziemy tańczyć coś jeszcze w dogrywce, oburzał się influencer w rozmowie z Faktem. Taneczna partnerka 24-latka była podobnego zdania, chociaż przyznała, że system na pewno doda rumieńców rywalizacji. Na pewno ciekawe to będzie dla widzów. Na pewno. Uważam, że ludzie lubią emocje. Dla nas to dosyć stresujące, zdradziła Magda Tarnowska. Mikołaj Bagi Bagiński nie wierzy w awans do finału TzG? Z powodu zmiany reguł Bagi nie widzi szans na to, by awansować do finału.
Ja sobie nie wyobrażam tego. Umiem nauczyć się choreografii, ale ja się nie nauczyłem tańczyć do muzyki, której nie znam. Myślę, że po prostu odpadnę, podsumował z rozbrajającą szczerością. Jak uczestnicy zaprezentują się tuż przed wielkim finałem?